Dzień dobry. Zapraszam na kolejną lekcję. Lekcja numer cztery ze strony dwudziestej siódmej i lekcja o temacie polityka okupacyjna Niemiec. Co musimy się dowiedzieć? No właśnie, jaka była ta polityka okupacyjna? Czy była identyczna w stosunku do wszystkich państw, czy może jednak występowały jakieś różnice? Oraz jak dane państwa reagowały na niemieckich agresorów. Hitler dosyć wcześnie, bo już w swoim dziele Mein Kampf, w książce, którą napisał podczas pobytu w więzieniu, określił, że Niemcy potrzebują przestrzeni życiowej, czyli tak zwanego Lebensraum. Ta przestrzeń życiowa miała być przeznaczona tylko dla rasy aryjskiej, to sto dwadzieścia milionów Niemców, którzy mieli być rozmieszczeni nie tylko w Niemczech, ale także zapowiadano przesunięcie granicy na wschód. Kiedy Hitler doszedł do władzy, to taką przestrzeń zaczął organizować już u siebie w państwie, chociażby w taki sposób, że dokonał czystek w swoim państwie. Doprowadzano do tego, żeby Żydzi wyprowadzili się z Niemiec. Następnie planował zgładzić wszystkie osoby niepełnosprawne, upośledzone umysłowo, osoby homoseksualne czy świadków Jehowy, po to, żeby została właśnie ta, ta, ta sama rasa aryjska. Następnie chciał, żeby granicę wschodnią przesunąć, żeby ta przestrzeń była coraz większa. Społeczeństwa Europy, podobnie jak i sami Niemcy, uznawali, że Niemcy są spadkobiercami Germanów i niemieccy żołnierze zachowywali się wobec Europy Zachodniej w miarę poprawnie. W związku z tym nie była piętnowana kolaboracja z Niemcami, w związku z tym, że nie było takiej przemocy tutaj w stosunku do państw zachodnich. I niemal w każdym z tamtejszych państw działały organizacje, które podzielały poglądy nazistów. Zupełnie inaczej sprawa wyglądała z mieszkańcami Europy Wschodniej. No tutaj nie było takiej pobłażliwości. Tutaj trzeba było zrealizować ten plan przesunięcia granicy, a więc dokonania czystek, likwidacji tej ludności. Każdą próbę buntu, każdą próbę pomocy osobom, które występowały przeciwko nazistom, pacyfikowano, czyli ponoszono zbiorową odpowiedzialność. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku yy, <clears throat> opracowany na zlecenie Heinricha Himmlera plan generalny Wschód.
Generalny Plan Wschód, zakładał wymordowanie wszystkich Żydów i większości Słowian w Europie Wschodniej. Dlaczego nie wszystkich? No bo reszta była potrzebna jako tania siła robocza, jako niewolnicy dla państwa niemieckiego. Jak wyglądała sytuacja w Europie Zachodniej czy Wschodniej w sprawie tych Niemiec, to ja już troszeczkę wspomniałam. Właśnie część, w części państw Europy Zachodniej kolaborowano z niemieckim okupantem, kolaboracja kwitła, pozwalano działać organizacjom faszystowskim, odbywały się lokalne konflikty etniczne. Mieliśmy taką współpracę niepisaną na współpracę z nazistami. Jakie były tego skutki? Że właśnie taka współpraca kwitła i prześladowano ludność, przede wszystkim ludność etniczną. Nie cała Europa się na to godziła, bo powstały też miejsca, gdzie był ruch oporu. I takim chociażby miejscem, <clears throat> gdzie, gdzie można było dostrzec, że jest ruch oporu, to na pewno była Polska, tak? Gdzie działała, y, gdzie działało polskie podziemie, gdzie działała konspiracja. Polska, która nie godziła się na współpracę pod żadnym y, tutaj warunkiem. Innym troszeczkę państwem, gdzie ruch oporu był, to była Jugosławia, tylko tam troszeczkę ta sytuacja była bardziej skomplikowana, ponieważ <clears throat> w Jugosławii mieliśmy do czynienia też z partyzantką komunistyczną, na czele której stał Josip Broz Tito, i ta partyzantka komunistyczna walczyła z tak zwanymi czetnikami i były to oddziały, które były posłuszne poprzedniej, poprzedniej władzy, czyli które współpracowały z będącym na emigracji królem. Podobnie skonfliktowana wewnętrznie była Grecja. Całkiem inaczej sytuacja wyglądała we Francji, gdzie powstał ruch Resistance i to był ruch, który współpracował z Komitetem Wolnej Francji, czyli z de Gaulle'em, który w ówczesnym czasie działał na terenie Londynu. Także tak to mniej więcej wyglądało. To nie było takie klarowne, że wszyscy byli przeciwko nazistom, bo były i sytuacje, kiedy mamy współpracę, mamy kolaborację, ale mamy też właśnie ruchy oporu i mamy też konflikty wewnętrzne, które w tym momencie przesłaniają nam czy współpracę, czy występowanie przeciwko nazistom. Jak wyglądała niemiecka polityka prześladowań Żydów? <clears throat> Do pierwszych masowych takich prześladowań Żydów doszło w momencie, kiedy Niemcy zajęli państwo polskie. Ludność żydowska została zmuszona do tego, że ma nosić tak zwaną gwiazdę Dawida, czyli takie oznaczenie, które zakładano tutaj na ramię, niebieska gwiazda Dawida, symbol judaizmu. I Jeżeli ktoś tego nie nosił, no to musiał się liczyć z tym, że może być wykonana kara śmierci. Dodatkowo na przełomie tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i czterdziestego Niemcy tworzą w wielu miastach, zarówno Polski, jak i miastach europejskich, specjalne dzielnice żydowskie zwane gettami. W Polsce największe getta to Warszawa, Kraków, Lublin i Łódź. To są te cztery miasta, które mają największe getta, ale nie są to jedyne miasta. Kiedy Niemcy zaatakowali Związek Socjalistycznych Republik Sowieckich, to doszło do bardzo masowego ataku na ludność żydowską. W ciągu pół roku wymordowano niemal miliona Żydów. Rozpoczęły się tak zwane masakry, chociażby masakra w Ponarach czy w Babim Jarze, gdzie zginie no, cała ludność, która jest akurat na tych terenach. I pomimo tego, że tych osób ginie ogrom, uznano, że to nie jest wystarczające i w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku w Wannsee, miejscowości Wannsee pod Berlinem, odbyła się konferencja, która mm, przedstawiła plan ostatecznej likwidacji, yy, ostatecznego rozwiązania kwestii żydowskiej, czyli podjęto decyzję, że Żydów trzeba natychmiast, ostatecznie zlikwidować. Cały naród żydowski ma zniknąć z powierzchni Europy. Ta prowadzona przez drugą wojnę polityka likwidacji Żydów ma też swoją nazwę. Jest to Holokaust. Jest to określenie z greckiego ofiara całopalna. Żydzi nazywają również to zjawisko jako Shoah. Ten proces ludobójstwa rozpoczyna się już w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku i całą akcją kieruje Adolf Eichmann. I w tym celu, żeby tą ludność zlikwidować, no to zaczęto tworzyć obozy zagłady. Takie obozy zagłady <clears throat> pierwotne były w Chełmie, w Bełżcu, w Sobiborze, w Treblince, w Majdanku, yy, czy na terenie wcześniejszych obozów, takich jak Auschwitz, Birkenau. Wszystkie pieniądze, wszystkie obozy oczywiście są zbudowane z pieniędzy trzeciej Rzeszy i były niemieckimi instytucjami państwowymi. W celu likwidacji używano cyklonu B, czyli takiego granulatu. Osoby były przeznaczane do komór gazowych. W pierwszej kolejności trafiały tam dzieci, osoby starsze, zniedołężniałe, upośledzone, te, które są przede wszystkim niezdolne do pracy, a te, które są w miarę młode, silne, najpierw były kierowane do pracy, dopiero później były mordowane. W obozach oprócz oczywiście Żydów musimy pamiętać, że giną też mniejszości. Cyganie, giną również całe narody. Polacy, Rosjanie, Białorusini, Ukraińcy. To jest <clears throat> cel Hitlera. Wyczyścić Europę całkowicie z innych nacji, zostawić tą właśnie przestrzeń życiową.
Jak Polacy reagują na, na takie sytuacje? Stawiają opór, ale to nie jest też tak, tak od razu, że Polacy stawiają opór, inne państwa też. Nie. Ta sytuacja wygląda różnie w różnych państwach. I na przykład w Norwegii czy we Francji te organizacje profaszystowskie, które kolaborowały, przekazywały Niemcom Żydów. Albo na przykład Słowacy czy Rumuni także brały udział w realizacji planu całkowitej likwidacji kwestii żydowskiej. Z kolei w Chorwacji lokalni faszyści sami zajmowali się wyczyszczeniem państwa z ludności żydowskiej. Zupełnie inaczej sytuacja wyglądała na Węgrzech czy na Rumunii, które, uwaga, były sojusznikami Hitlera i te państwa absolutnie nie godziły się na to, żeby wydać ludność pochodzenia żydowskiego. Z Węgier dopiero po zajęciu, Węgry dopiero się musiały tak jakby ugiąć pod tym, jak Niemcy w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku najechali na Węgry, zajęli ten teren i wtedy zaczęto wywozić dopiero Żydów do pracy. Duńczycy natomiast całkowicie uniemożliwiali wywożenie takich osób. Holendrzy również. Duńczycy nawet załatwiali takie, można powiedzieć, nielegalne papiery, żeby ta ludność mogła uciec do neutralnej Szwecji. Pomimo tego, że za wszystko była kara śmierci, na ziemiach polskich też była kara śmierci za pomoc ludności żydowskiej, to w strukturach polskiego podziemia powstała Rada Pomocy Żydom Żegota i była to rada, która udzielała pomocy. Chociaż większość osób pomagała nie tylko w ramach tej rady, ale z osób, które powinniście znać, które zasłużyły się w ratowaniu Żydów, na pewno będzie Irena Sendlerowa, na pewno będzie Oskar Schindler. Dodatkowo na Węgrzech będziemy mieli Raula Wallenberga, czy działającego na uchodźstwie Henryka Sławika. Również japoński konsul, który pracował wtedy na Litwie, brał udział w tym ratowaniu ludności żydowskiej, załatwiając im wizy wyjazdowe do innych państw. Co prawda musimy pamiętać, że występowały takie przypadki współpracy z okupantem. Na terenach zajętych przez Niemcy zdarzało się, że nawet miejscowa ludność mordowała Żydów, ale angażowano ją między innymi do, do takich realizacji tych planów likwidacji ludności żydowskiej. Wykorzystywano ją tworząc spory. Tworząc spory etniczne, zrzucając winę po prostu na jakieś tam mniejszości. Tak wygląda sytuacja okupacyjna, jak to Niemcy postępują właśnie z narodami, jak to się rozprawiają. Temat opracowany. Proszę sobie przejrzeć wszelkie ilustracje, proszę sobie przejrzeć diagram, który pokazuje Wam bilans Holokaustu, w jakim kraju ile tej ludności żydowskiej zostaje zlikwidowanej. Yy, przeczytać sobie również o, o niemieckich obroza, obozach koncentracyjnych, bo my wymieniliśmy obozy przede wszystkim działające na terenie Polski, ale na terenie Niemiec też mamy takie obozy. Na tą chwilę wszystko. Temat mamy zrealizowany. Zapraszam następnym razem.